Dzisiaj powiemy o dwóch sprawach. To znaczy, będę mówił o plecaku ucieczkowym, jak również o naszej gazecie mysłowianie.pl, czyli www.mysłowianierazem.pl. Oczywiście obiecałem kiedyś, że gazeta powstanie. No, co prawda trochę późno, ale powstała. Naprawdę rodziła się w bólach, z tego względu, że trudno znaleźć dziennikarzy myślących tak, jak myśleli prawdziwi Słowianie. Są tacy wśród nas, dlatego gazeta, którą Państwo będziecie mogli sobie czytać, przedstawi ich nie tylko kompetencje, ale przynależność do rodu Słowian. Szanowni Państwo, dzisiaj również chciałbym powiedzieć o jakże ważnej rzeczy, o tak zwanym plecaku ucieczkowym. Oczywiście każdy z nas, prepersów, ma plecak ucieczkowy. Pytanie zasadnicze. Co z tego, że on ma ten plecak ucieczkowy? To, co ma w plecaku, on najlepiej wie, co jest mu potrzebne. W mojej filozofii, aby używać plecaka ucieczkowego, trzeba mieć też cel. Trzeba znać zagrożenie, trzeba wiedzieć, gdzie uciekać, jak się ukryć, kiedy uciekać. Załóżmy, że uciekamy w lesie, w lecie. Nie potrzebujemy ciepłej odzieży, bo jest ciepło. A jeżeli nastąpi krach, jeżeli nastąpią jakieś zawirowania wojenne i musimy uciekać w zimie, musimy mieć odpowiedni sprzęt, musimy mieć odpowiednie ubranie, żebyśmy nie zamarzli. No ale gdzie będziemy uciekać? Szanowni Państwo, mieszkamy w bloku. Nie winniśmy myśleć wtedy, jak zaczynają się działania wojenne, tylko myśleć teraz, kiedy ich jeszcze nie ma. Powinniśmy uciekać tam, gdzie jest bezpiecznie. A gdzie jest bezpiecznie podczas działań wojennych? Nigdzie nie jest bezpiecznie. Są tylko miejsca, które są mniej narażone lub więcej. Dlatego powinniśmy wybierać obszary wiejskie. Obszary wiejskie, wiadomo, społeczność mała, tuzinkowa, zżyta z sobą.
kłócąca się między sobą, ale jest to miejsce, gdzie możemy po prostu się też ukryć. Jeżeli gospodarze, do których chcieliśmy się udać, przyjmą nas, chwała i dzięki. Natomiast jeżeli nie, musimy znaleźć sobie miejsce takie, gdzie moglibyśmy tą naszą rodzinę ukryć. Najlepszym sposobem są różnego rodzaju bunkry, schrony, ziemianki. No bo wyobraźmy sobie, no uciekamy do lasu. I co z tego, że uciekamy do lasu? Pytanie. Miasto jest zagrożone, jesteśmy w lesie. Co w tym lesie będziemy robić? Siądziemy pod drzewem, zjemy to, co mamy w plecaku i koniec. Co? Od razu weźmiemy łuk, pójdziemy polować? Żeby polować, to trzeba mieć troszeczkę oleju. Wiedzieć, gdzie jest ostoja zwierzyny, trzeba znać teren, trzeba wiedzieć, jak podejść, trzeba wiedzieć, jak szczelić, jak obedrzeć i jak ugotować i zjeść. Czyli musimy mieć co? Musimy mieć bazę. Musimy mieć miejsce, do którego będziemy się ewakuować. I w naszej ocenie będzie to miejsce najbezpieczniejsze dla nas i dla naszej rodziny. Więc zamiast rozbijać się po kurortach, zamiast jeździć na wczasy, super, wydawać pieniądze, zainwestujmy w zwykły schronik za 3300 zł. Schronik betonowy, który możemy sobie wkopać u sąsiadów na wsi, gdzieś pod lasem, w takie miejsce, gdzie możemy zniknąć przed agresorem, wymiarem sprawiedliwości i tym podobne. Szanowni Państwo, większość młodych myśli, że jak ma plecak, to już przetrwa 72 godziny. No przetrwa, bo rzeczywiście weźmie parę konserw, weźmie wodę, weźmie tam wędkę do łowienia ryby, jeżeli znajdzie staw, jeżeli znajdzie te ryby, ale nad tym stawem, nad tym jeziorem, nad tą rzeką będzie tysiące mu podobnych. Więc co trzeba zrobić? Mając miejsce docelowe, do którego chcemy się udać, do którego musimy się ewakuować, musimy mieć co? Zapasy żywności. Ta żywność musi być sukcesywnie uzupełniana. Zapasy żywności powinniśmy robić już. Zrobienie ziemianki czy jakiegoś schronu pięcioosobowego to nie jest duży wydatek. Wystarczy zadzwonić do firmy pod Radomiem i przywiozą wam betonowy schron za 3500 zł. Wkopiecie i macie mieszkanie pod ziemią. Zgromadzić tam opał, zgromadzić koce, zgromadzić żywność, wodę i oczywiście też trzeba pomyśleć o tym, gdzie swoje potrzeby biologiczne winniśmy załatwiać. Czy na zewnątrz, czy wewnątrz. To już wszystko zależy od inwencji twórczej tych, którzy będą sobie te bunkierki czy schrony. Nazywajcie to jak chcecie.
Instalować i wkopywać. Muszę Państwu powiedzieć, że sama ucieczka niczego nie zmienia. Zmienia fakt, gdzie mamy się zatrzymać. Mówię to po raz trzeci. Znajdźmy bazę, znajdźmy miejsce, okopmy się, zgromadźmy żywność, przygotujmy wszystko do przetrwania. Nie 72 godzin, ale do przetrwania minimum 3, 4, 5 miesięcy. Powiedziałem, jeżeli w lecie wybuchną zamieszki czy wojna, w lesie możemy przetrwać, bo będziemy spać pod drzewem, nie zamarzniemy. Ale jeżeli to będzie zima, tu musimy się zastanowić. A prawdopodobnie na okres tej zimy szykuje się zawierucha wojenna, o czym chciałbym Państwa przestrzec. Wielu powie, o, obiecywał już tą wojnę i obiecuje. Chcę powiedzieć niedowiarkom, że wojna cały czas trwa, tylko wy jej nie widzicie. W tej chwili liczy się tylko o nasilenie i mówię o nasileniach wojennych, fizycznych. I te fizyczne nasilenia wojenne mogą właśnie nastąpić w tym roku, między 15 a 31 grudnia 2016 roku. O tym muszę Państwa poinformować, gdyż mam tego typu informacje. Dlatego chcę przestrzec. Plecak ucieczkowy to jest jeden element. Ubranie drugi element. Baza, do której chcemy się udać, to trzeci element. Zapasy żywności w tej bazie to czwarty element. I przetrwanie. Przetrwanie, jeszcze raz przetrwanie. Tego Państwu i sobie życzę. Dziękuję.